Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku o FV 215b 183. Moi drodzy, tę bitwę podesłał mi Czesław PLL w Plutonie, znaczy z klanu YME, który gra w Plutonie z Gaworem PLL. I tutaj powiem szczerze, myślałem, że Czesław PLL, a szczególnie to PLL to jest jakiś wymysł Czesława, ale to chyba ma jakiś większy sens, ponieważ jego plutonowy również ma tę końcówkę w niku, więc pytanie do Czesława albo do Gawora, o co chodzi, co to ma znaczyć. Niepomalowana Godzilla, znowu, mimo Czesława, który na tym pojeździe gra sporo, to już wiem, bo po prostu, no również Czesiek jest znany z tego, że, znaczy, tak mi się wydaje, po prostu go kojarzę, że on też na Godzilli całkiem dobrze gra. Ale dobra, trudno, okej, <laughs> najwyraźniej jest jakaś chyba maniera niemalowania tego pojazdu. 10 aż heszy, to jest ciekawe, powiem szczerze, rzadko widuję aż takie ustawienia amunicji, że tak dużo heszyków, tylko dwa apeki, żadnego zwykłego heka, a już bywały bitwy, gdzie były też heki zwykłe. No i jedziemy, mimo że są aż trzy arty, jedziemy sobie powoli pod górkę. Tutaj jednak większość tedeków ustawia się oczywiście tutaj, mniej więcej w tym miejscu, gdzie ten wutek, bądź na D2, ale nie Czesław, ten podjeżdża dość agresywnie do przodu. Tutaj Patton, no pięknie byłoby takiego Patonka trafić raz w boczek, ale niestety on przejechał i mamy już od razu spota, ponieważ po lewej stronie nas zaświecił AMX 1390. Także zobaczcie, no jedzie Czesław dumnie pod górkę. No bardzo pozycja medowa, ale dzięki temu będzie miał fajny przesłał. Teraz poczekać na jakiś ewentualnie pierwszy czołg, który nas arta nie trafi, tylko, znaczy pod warunkiem oczywiście, że arty nie ma w tym miejscu, bo jeśli wtedy mamy naprawdę duży problem, ponieważ ona tutaj ma przestrzał. No i teraz czekamy na pierwszą ofiarę. Podobno ta bitwa będzie ciekawa. Sam Czesiek napisał, że będzie trochę trollowania. Jestem bardzo ciekaw jej przebiegu i też uwierzcie, będzie dużo, dużo uszkodzeń i dużo, dużo expak na 10 tier. Czekamy na E75, czy wyjedzie? Nie, chyba chwilowo nie wyjedzie, no ale spokojnie, donikąd nam się nie spieszy. Mamy full HP, mamy przygotowanego heszyka. Kot zostawił trochę mi futra. Dobra, i na razie sobie stoimy powolutku, czekamy na swoją okazję. Także teraz nie wiem, czy przyspieszać, czy nie przyspieszać, bowiem jednak może przyspieszę za bardzo i się okaże, że jakiś fajny strzał będzie i nam ucieknie. Mamy spota. Okej, ciekawe, że się zaświeciliśmy z tej pozycji. Gdzie mamy tak naprawdę przeciwników? Tutaj Patton, ale Patton jest niestety no, dość daleko, trzeba do niego podjechać. Mocno teraz bułę dostał nasz siódmy. Po lewej stronie Pardon, T5 czwórka, kot przede mną akurat. No i teraz może z tej strony. Na razie ta bitwa bardzo, bardzo spokojna, 2,5 minuty, jak nie na Godzilli, 2,5 minuty i się nic na razie nie wydarzyło, ale tak jak mówię, mam nadzieję, że potem ta bitwa, może teraz troszkę jednak przyspieszę, zaryzykuję, troszkę przyspieszę, zobaczę, może ktoś się pojawi, to wtedy postaram się zwolnić, tak żebyście mogli zobaczyć ten strzał w normalnym tempie. O, właśnie, zdążyłem, było, <laughs> chociaż i tak naprawdę ten strzał mocno szczęśliwy, bo tam weszło chyba w kółko w tej T5 czwórki. Teraz znowu przyspieszę, ponieważ mamy przeładowanie aż 25 sekund, więc jest sporo czasu. Przepycha sobie wrak T49 Czesław, dzięki temu będzie miał możliwość przestrzału na przykład na tego Jagdpanzera, który tutaj podjechał. Mocno szobity Gawor. Mamy przeciwnika? Nie, ale teraz mamy dobrą pozycję, więc można sobie spokojnie ustawić, przygotować się na jego podjazd. Patton na, no w sumie dobre losowanie ISA 7. Jest Jagdpanzer, podjeżdża, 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 dolna płyta i BUM! 1812, także mniej więcej o to właśnie chodziło, żeby taką bułę mu sprezentować. Losowanie, no słabe jak na Godzilla, ale niestety przy tak dużej alfie RNG 25% minus plus sprawia, że no naprawdę mogą się losowania bardzo, bardzo takie, no można powiedzieć skrajne, ponieważ może i nam tak naprawdę puknąć Godzilla za 2000, a może na przykład się okazać, że tylko nam wylosuje jakieś śmieszne na przykład 1600. Co na Godzilli jest akurat szczerze mówiąc dość słabe. Coś mi tam maile przychodzą, widzę, że bardzo aktywnie w komentarzach gdzieś pod jakimś filmikiem chyba dyskutujecie albo się kłócicie, czego bym nie chciał. Spot, próba gdzieś tam skupienia, poleciało w ciemno, jednak nie wpada w ziemię, bo widać było ten rozbłysk, chociaż też Godzilla na heszach, moi drodzy, ma splesza ponad 5 metrów, także udawało mi się już nawet ostatnio, strzeliłem po prostu na pałę w artylerię, nie trafiłem, ale tam i zadałem 68 punktów uszkodzeń, tylko właśnie dlatego, że dostała po prostu splashem, który był tam gdzieś, spadł po prostu ta pestka obok niej i gdzieś tam ją delikatnie, delikatnie tak piaskiem posmyrała. Widać bardzo ładnie AMX-a, także pewnie w niego poleci bułka, ale nie tutaj niestety Czesław został oszukany przez AMX-a, bo myślał, że on podjedzie, a ten jednak się zatrzymał dosłownie w ostatniej chwili. Cudem, można powiedzieć, uniknął tej pestki. No i teraz, moi drodzy, zobaczcie, co się dzieje. Mamy 4 do 6, 6 strzałów już wywalonych, przepraszam, 4 strzały wywalone, 6 zostało. Mamy typa 61, który majestatycznie przejeżdża. Czy przejedzie, czy zawróci? Może będzie zawracał. Czesiek w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w lewo, nie, w prawo, nie. No, na razie go nie widać, może teraz będzie przejeżdżał. Czekamy na jakieś, kurde, ten kot po prostu zostawił tyle futra. Jest bardzo ładnie typek, widzi nas chyba.
Nie, nie ma żarówki, ale on wie, że się świeci i myślę, że wie po minimapie, że tutaj coś ostatnio bardzo mocnego stało i może go no, połaskotać bardziej niż on by chciał. Jest ten typek i niestety ajajaj, przejechał, ale to mamy teraz 268 po prawej stronie, która chyba jednak da się trafić, tylko teraz podjedzie i będzie strzał za full HP, plecy i pocelowanie, bum! A, podpałka, jest za full HP. Bardzo ładnie. Jak nie weszło z penetracją za full HP, to weszło z penetracją z podpałką i dokończenie przez podpalenie, także też może taki moim zdaniem rezultat być. Gdzieś tam po drodze nasz plutonowy pojechał mocno do przodu, teraz już walczy na linii 0. I z siódmy, fuck you cheater, o oczywiście, 268 wyzywa od cheaterów. I z siódmy, również plecami, czy to będzie kolejny ładny strzał, skupienie, poleciała pestka. Oj, Czesław, dlaczemu? Dlaczemu taki strzał oddałeś? Spokojnie mogłeś pocelować, tutaj było naprawdę łatwo to trafić. No i w tym momencie niestety ginie Gawor i my mamy w sumie na koncie 4459 oficjalnych uszkodzeń, tam jeszcze kilka uszkodzeń wynikające z trafienia w tego 268, bo podpałka była jedna, chyba jeden ogieniek był niewidoczny, ale to naprawdę niewiele wódek, nas strzela w ciemno, na szczęście się odbija, a my wciąż na full HP, to jest ciekawe. 2900 punktów HP drużyna, tylko że 2000 trzyma Czesław przeciwko ponad 6600, gdzieś tam poszło w ciemno, a to jest ciekawe, czy tutaj naprawdę Czesław dwa strzały już oddał, które nie trafiły, dwa strzały też już oddał w ciemno, więc naprawdę na Godzilli są to, wydaje mi się, rzeczy, znaczy tej rzeczy, jest taka postawa dość kontrowersyjna, jednak walenie nim po ciemaku może skutkować brakiem amunicji, a z drugiej strony ewentualnie może pomóc w zrobieniu Fadina, jeśli by się udało. Leopard, my akurat przeładowaliśmy, Leopard przejeżdża, niestety przejechał, zatrzymał się bardzo kulturalnie, jeszcze chyba tylko nam pokażę boczek. No, pokażę, nie pokażę, pokażę, nie pokażę, o kurde, pokażę? Zwolnione. Ach, pięknie. Specjalnie dla Was zwolniłem, udało się tam wcisnąć, ale tę bułkę naprawdę zmieścił między skałę a wrak. Ale teraz potwornie artyleria mocno wygarnęła temu typowi za ponad 1300. Trafił między skałę a wrak, plus jeszcze oczywiście tego Leoparda przebił, także naprawdę ta pestka była bardzo ładna. 1174, które tam miał ten Leopard, to go dobiło. No i teraz próbuje chyba Czesław objechać tego typka, on oczywiście już na ogryzku, niemniej z drugiej strony można się cały czas bać, ponieważ mogą nas patrzeć artylerię. Także teraz objechanie i czekamy. Tum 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 tum. Jest typek. Dzień dobry, ale nas gęsił, ale dzięki nowej fizyce bardzo ładnie się udało też obrócić.
To właśnie jest bardzo fajne w nowej fizyce, powiem Wam szczerze, bardzo mi się podoba ten efekt, jak rozpędzony czołg, na przykład trafimy w gąskę, to naprawdę on potrafi zrobić takiego naprawdę ładnego oberka. Tutaj wyczuł pismo nosem Czesław, wycofał się za skałkę, nie podjeżdżał, bo tu arta strzeliła. Wracając, o, jeszcze raz Wutek do nas przyjechał, my akurat jesteśmy przeładowani na heszykach, także teraz tylko przyjąć bułkę, jeszcze z... A i niestety teraz, no właśnie, wcześniej się naprawił, ale teraz ten Wutek wyjedzie, a arta nas tutaj chyba nie trafi, ale czy nas gęsi? Jednak teraz postanawia inaczej zagrać, chyba musi jednak przyjąć jeszcze jedną bułkę, zaryzykować. Tu nie ma przestrzału. Jesteśmy od arty chyba, ale teraz jest przestrzał, ależ to dużo szczęścia, pięknie pocelowane, gdzieś tam znowu między skałą wrakiem, no naprawdę dużo szczęścia w tej bitwie ma Czesław, ale też dużo takiego dobrego wyczucia i zostaje w tej sekundzie sam na przeciwników trzech. Isa 7 na 717 HP-kach, a mając, zobaczcie, ciekawostka, ma dwie sztuki amunicji, więc chyba nie będzie Radleya Waltersa. Moi drodzy, chyba się nie uda tego Radleya zdobyć, no bo mając dwa strzały na trzech wrogów, no właśnie, sam Czesław pisze, że tu amo i smutna minka. Do wziewania już późno. Próba strzału oczywiście Wisa 7 udana. Lekko przyspieszam, ponieważ teraz będziemy pewnie się chować. Na szczęście się udało uniknąć pestki od arty i jedziemy sobie bitwę dokończyć. One bullet. No i teraz co tu zrobić? Jak żyć, jak wygrać taką bitwę, mając jedną pestkę apekową, żeby to jeszcze był hash. To może by się udało dwie arty jednym strzałem. Tutaj piszę T54, żeby kamikadza zrobić. No, raczej bym szczerze mówiąc tak kamikadze, szczególnie na GW Tygrysa P, nie robił, bo to ciężkie kloce mogą nas jednak tak niespecjalnie chcieć się dać się no, przepchnąć. 212 nas widzi, bardzo wąski strzał, nie trafia, pewnie się teraz wycofa, wycofuje się, wycofuje się, ale widać go, poszło, udało się, naprawdę bardzo szczęśliwy strzał, 8195 punktów uszkodzeń, no i niestety nie będzie Fadina. Tak jak mówiłem, no dwa strzały w ciemno plus dwa strzały takie niepewne, szkoda, bo gdyby się chociaż nawet już te w ciemno tam pies trącał, ale żeby się te takie, które mogły być trafione, lepiej się udało trafić, to może by jeszcze jakaś tam szansa była, szczególnie tego Wisa 7, w tego Isa 7, bo on tam był jednak na strzał od pleców. I to jest właśnie ten moment, o którym pisał Czesiek, że będzie trollował tę artylerię. Come on, 1 na 1, a GW Tiger pisze, ok, ale ty nie strzelasz. <laughs> No i właśnie, tu się zaczynają schody.
3 minutes left.
<laughs> No i teraz tak, czy artyleria da się, to jeszcze w dodatku Polak, nie, to Proszek, to ma flagę rosyjską, czy da się artyleria strollować? Czy uda się ją wyciągnąć, czy ewentualnie cała bitwa, znaczy cały kap będzie polegał na staniu w miejscu i czekaniu. Oczywiście artyleria wie, że nie ma żadnych szans przeżyć Musiałby być jakiś po prostu chory kąt, żeby odbiła pestkę, gdyby oczywiście Czesław ją miał. No ale nie jest K0. K0, gdzie jest K0? Po prawej stronie na dole, czyli get it. A jednak teraz artyleria też nie jest w sumie nie w kij dmuchał. W kapuście nie znaleźli. Pisze nawet sam GW Tiger, jedź, przyjedź po mnie, zrobisz sobie 8 fragów. <laughs> Piszą wszyscy tutaj, nawet T92 pisze, żeby jechał na K0. GW Tiger pisze, ok, kapuj. No widać, że <laughs> jednak GW Tiger chciał wyciągnąć Czesława, ale z drugiej strony artyleria, przepraszam, ale Czesław też nie wie, raczej wie, że nie bardzo można na to pozwolić, więc postanawia wygrać bitwę przez kap. No będzie, zamiast Radleya Waltersa będzie okupant. Wolałbym Radleya, ale jak dają takie coś, to trzeba... O, i teraz napisał haha, no ammo i jest artyleria przyjechała, ale już nie zdążyła. GW Tiger tej bitwy nie wyciągnie, także kończymy. 8195 punktów uszkodzeń widocznych. Powiem Wam tylko, że uszkodzeń niewidocznych było w sumie niewiele więcej. Łącznie za bitwę 8366 uszkodzeń i ale naprawdę bardzo wysoki exp, bo aż 1454. Także naprawdę tutaj wyszło bardzo, bardzo fajny wyniczek jak na 10 tier, ale też naprawdę ładne, ładne strzelanie. Duży kaliber, okupant i specjalista. Także moi drodzy, to tyle. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę i komentarz, a tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!